Cześć, tu Kama. Chciałabym dzisiaj pokontynuować z Wami temat rolniczego handlu detalicznego i dokumentów pod to, ponieważ po ostatnim filmie mam wrażenie, że trochę e, może się niektórym wydać, że polałam wodę, to potraktujmy jako taki szerszy wstęp i wprowadzenie do tematu tych dokumentów. E, natomiast dzisiaj, jak przystało na produkcję wegańską w rolniczym handlu detalicznym, wrzucę Wam trochę mięsa, czyli naprawdę trochę konkretów, co jest niezbędne, co jest mile widziane, co dobrze mieć do wniosku o wpis do rejestru producentów żywności do sanepidu. Pod rolniczy handel detaliczny, produkcja roślinna. W moim przypadku cały czas bazujemy na temacie pod tytułem pasty wegańskie, octy, marynaty, przetwory, dżemy i susze ziołowe. Ok, słuchajcie, wniosek do sanepidu, wzór tego wniosku proszę sobie pobrać albo ze strony sanepidu waszego powiatowego, jeżeli jest dostępny. Jeżeli nie, no to udajcie się tam i pobierzcie sobie aktualny wniosek, wzór tego wniosku. Wypełnijcie go sobie na spokojnie w domu. Przy okazji możecie poznać panie, które będą się Wami opiekować w tym temacie. I one z pewnością na Waszą prośbę, jeżeli same tego nie zrobią, to jeśli poprosicie, to jestem pewna, że dadzą Wam plik dokumentów, różnych broszur na temat tego, jak powinien wyglądać system H A C C P w produkcji żywności, jakie zasady higieny należy zachowywać. To są te tak, tak zwane dobra praktyka higieniczna, czyli G H P, Good Hygiene Practice z angielskiego. Możecie także sobie poszukać na internecie, ewentualnie przy zakupie dokumentów ode mnie, tych moich analiz i wzorów, które w sensie tych analizy produktów i ryzyka i opis pro, procesu produkcyjnego. Mogę Wam także gratis podesłać te wytyczne dobrej praktyki higienicznej i produkcyjnej. To wygląda tak, to jest spory plik papierów. Chyba to będzie odwrócone na filmie, ale jest to kilkadziesiąt stron z informacjami, które naprawdę warto wiedzieć. To są niby rzeczy dość oczywiste, ale wbrew pozorom, wbrew pozorom nie są takie mm, jasne dla laika i dla kogoś, kto zaczyna swoją przygodę z oficjalną produkcją żywności.
A warto o tym wiedzieć, żeby na przykład pewne rzeczy dokumentować. Także w takim przewodniku, to jest przewodnik z, ze stycznia dwa tysiące siedemnastego roku, to jest, to są wytyczne dobrej praktyki higienicznej i produkcyjnej przy produkcji żywności niezwierzęcego pochodzenia w warunkach domowych z wykorzystaniem surowców roślinnych z własnych upraw oraz w ramach rolniczego handlu detalicznego, czyli to jest coś dokładnie dla nas. Ok, czyli to sobie poszukajcie, ewentualnie jak zakupicie ode mnie moje wzory, to dostaniecie to w gratisie. Natomiast po tym, jak się z tym zapoznacie, co jeszcze jest ważne? Przede wszystkim zacznijcie od tak zwanej książeczki sanepidowskiej, czyli w, w sklepie z produktami dla biznesu, na przykład takimi biurowymi rzeczami. Na pewno w każdym miasteczku powiatowym taki sklep się znajduje. Możecie tam na przykład nabyć druczki do jakichś tam faktur i tak dalej. I także książeczki zdrowia. To jest książeczka dla celów sanitarno-epidemiologicznych, którą wypełniacie i podbijają lekarz na rok od badania. Co należy zrobić, żeby taką książeczkę móc u lekarza podbić? Robi się to oczywiście w zakładach opieki zdrowotnej, także prywatnych, które zajmują się medycyną pracy. Musicie się umówić do lekarza medycyny pracy w takiej przychodni. I taki lekarz wydaje Wam orzeczenie, że nie macie żadnych przeciwwskazań do tego, aby móc pracować przy produkcji żywności. Co jest niezbędne, to niestety ubrałam się ładnie specjalnie, bo wiedziałam, że będę mówić o brzydkich rzeczach. Niestety wymagane jest badanie kału. I teraz uwaga, nie dajcie się sfrajerować, że to jest badanie, że musicie tam coś rano wygrzebać z tej toalety i włożyć do kubka i to przechowywać trzy dni w lodówce i zanieść. Nie, to, to nie jest tego typu badanie kału. W tej chwili wygląda to tak, że robi się posiew z próbki wymazu, wiadomo skąd, z odbytu, w kierunku pałeczek Salmonella Shigella. To są te dwa posiewy, które się wykonuje w celu uzyskania takiego zaświadczenia, że można produkować żywność, że można w ogóle pracować z żywnością, bo to także będzie Wam przydatne, jeżeli na przykład pójdziecie do pracy w sklepie spożywczym czy w sklepie, w którym sprzedaje się w ogóle jedzenie. Także trzy dni pod rząd trzeba takie próbki pobrać. Uwaga, bo to są takie specjalne Próbniki, takie specjalne wymaźniki, bym powiedziała, nie wiem jak to się profesjonalnie nazywa, które są do nabycia w aptece. Niestety u mnie w mieście były do nabycia tylko w jednej aptece. Okazało się, że takich, takich próbników nie ma w takim ogólnym dostępie, gdzieś tam apteki sobie je zdobywają, więc najpierw się dowiedzcie najlepiej w tym miejscu, gdzie będziecie robić to badanie, czyli na przykład w prywatnej przychodni takiej diagnostycznej, czyli na przykład diagnostyka, czy może jakieś macie tam, nie wiem jak się nazywają te różne takie medyczne, laboratoryjne typowo firmy świadczące usługi badania różnych tam krwi czy, czy, czy kału. I tam się dowiedzcie, jakie w waszym powiecie sanepid, czy w waszym województwie sanepid wymaga te próbniki. Ewentualnie gdzie można je dostać, może te panie czasem wiedzą, bo wiem, że to jest temat dość, dość nietypowy, ale one wiedzą, bo siedzą w tym na co dzień. Także najpierw idziecie zrobić badania, żeby uzyskać orzeczenie. I to jest sprawozdanie, wyniki badania próbek do celów sanitarno-epidemiologicznych, do orzeczenia do celów sanitarno-epidemiologicznych i obszar regulowany prawnie, czyli w moim przypadku było to województw, Wojewódzka Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna, czyli ja w diagnostyce zapłaciłam za badanie, oddałam moje trzy próbki, trzyma się je w lodówce, tam zresztą Panie udzielą Wam pełnej informacji. Po pobraniu przez trzy, tą każdą następną bierzemy nową, ale trzyma się je w lodówce, żeby tam bakterie miały chłodno. I wtedy oni wysyłają to do wojewódzkiego sanepidu i stamtąd przychodzi wynik badania. Jak macie to badanie w ręku, umawiacie się do tego lekarza medycyny pracy, już zakupiliście sobie w międzyczasie tę książeczkę i z tą książeczką udajecie się do tego lekarza medycyny pracy, który za tam jakąś ustaloną kwotę, bo zazwyczaj będziecie robić to pewnie prywatnie, chyba około stu osiemdziesięciu złotych za to płaciłam, podbija Wam to, że nie ma żadnych przeciwwskazań, że badanie jest ok. Co dalej? Mamy już te papiery, no i chcemy złożyć wniosek już w naszym sanepidzie powiatowym, żeby nas wpisano do rejestru. Naczytaliśmy już sobie książkę pod tytułem Wytyczne dobrej praktyki higienicznej i produkcyjnej przy rolniczym handlu detalicznym. No i teraz co dalej? Wypełniamy wniosek i uwaga, oficjalnie nic specjalnie nie jest wymagane do złożenia wniosku, więc to nie jest tak, że Wy musicie dać tam plik papierów. Oczywiście te panie chcą, bo żeby też miały ogląd że tak powiem, że się orientujecie, że podchodzicie na poważnie do tematu, nie rzucicie jedną stroną świstku tego wniosku, a tam może u Was karaluchy biegają po ścianach. One po prostu chcą wiedzieć, że macie świadomość, że trzeba zachowywać pewne minimum przy produkcji żywności, którą wprowadza się do obrotu, czyli wprowadza się do żywienia ludzi poza swoim domem. Zatem co jest ważne, to jak przygotować kuchnię, o tym możecie się dowiedzieć z mojego kursu, do zakupu którego zachęcam. Link będzie w opisie. Na ten moment myślę, że będzie można zamawiać go mailowo, bo jeszcze nie skonfigurowałam w pełni platformy do zakupów, ale jak skontaktujecie się ze mną przez kontakt małpa kama ignac kropka p l, to tam y, myślę, że będziemy na bieżąco realizować te zamówienia. Kurs y, jest jeszcze w przedsprzedaży, także zachęcam serdecznie. Y, myślę, że będzie dostępny za niedługo. Y, ok. No i co dalej? Mamy już, chcemy wypełnić wniosek, no ale pani mówi, no ale czy pani się zna na tym, czy pani wie, jakie trzeba minimum zachować? Pani już wie, bo pani przeczytała książkę i pani teraz chciałaby udowodnić panią w sanepidzie, że wie, jakie jest ryzyko, tak? No i co trzeba zrobić? Zgodnie z wytycznymi H C C P, czyli takiego systemu kontroli jakości przy produkcji żywności, należy zrobić analizę ryzyka z, także z opisem, to jest jakby dla każdego rodzaju produktu czy grupy produktów, z opisem, jak to ryzyko będzie minimalizowane czy, czy zmniejszane w trakcie produkcji, jak można tego ryzyka uniknąć, żeby nie przeniosło się ostatecznie do produktu końcowego, tak, to zagrożenie. Zatem w moim przypadku zrobiłam, tutaj mam pięć stron analizy drobnym druczkiem w Excelu do każdego rodzaju produktu i to jest jeden z, z pakietów dokumentów, które możecie u mnie kupić także poprzez kontakt kama ignac kropka p l. Czyli to jest na wzór będziecie mieli analizę ryzyka dla past wegańskich, dla kiszonek i octu oraz dla produktów pasteryzowanych typu dżemy czy jakieś marynaty i analiza ryzyka dla suszy ziołowych. Hmm? Ok, to jest to, co ja przygotowałam, żeby pokazać Paniom, że jestem świadoma tego, jakie jest ryzyko przy produkcji domowej. Oprócz tego pani, no oczywiście nie mogła tego oficjalnie wymagać, ale zasugerowała, żebym dołączyła taki opis produkcji, działalności produkcyjnej przygotowany na potrzeby złożenia wniosku o wpis do rejestru rolniczego handlu detalicznego w gospodarstwie rolnym Kamili Ignaczak, czyli mój tu adres, numer producenta rolnego. Tutaj musicie się posługiwać tym numerem, który nadano Wam w ARMIR, tak?
I także podałam tutaj areał, na jakim prowadzę swoje uprawy. Także to jest taki dokument, on jest także do zakupienia u mnie na stronie kama ignac kropka p l, ale także póki strona, jeżeli nie będzie jeszcze działać, to możecie śmiało pisać na maila kontakt kama ignac kropka p l i tam możecie kupić, jeżeli zamówicie oba dokumenty, czyli analizę ryzyka i opis działalności produkcji, to macie atrakcyjny rabat, także zapraszam, warto. I co tutaj? Opisałam tutaj po kolei różne rzeczy, tak tutaj za sugestią pani z Sanepidu, co będę tutaj robić, jaki jest mój areał i zakres upraw, jaki asortyment, gdzie to będę robić, w jaki sposób, w jaki, jakie zasady higieniczne. I tutaj posługiwałam się bardzo tą książką, czyli tym przewodnikiem, tymi wytycznymi G H P. E, oprócz tego opisałam tutaj procedury e, przy każdym produkcie, który na moment startu planowałam, ale generalnie chodziło o to, żeby pokazać tak w grupach produktów, tak? Czyli na przykład, no nie wiem, był to smalec z fasoli, tam pasztet z czerwonej fasoli, jakiś tam twarożek ze słonecznika, pesto, później dżem y, jakiś truskawkowy, ocet z ziół, na przykładzie tam jakiegoś zioła. Y, także to wszystko, tutaj jeszcze herbaty ziołowe i susze ziołowe i kiszonki. Y, I to wszystko to jest tutaj łącznie chyba dziewięć stron, z tego co pamiętam. Y, Także bardzo szczegółowy opis, także możecie sobie kupić na wzór, możecie go sobie wykorzystać, możecie się nim posłużyć do inspiracji, żeby sobie coś odgapić i to będzie dla Was. Co oprócz tego zrobiłam, że tak powiem, dodatkowego, co oficjalnie nie jest wymagane, ale co polecam Wam, jeżeli, zwłaszcza jeżeli planujecie produkty takie jak moje, czyli niepasteryzowane, na szybkie spożycie, świeży produkt, tak? Bo jeżeli mamy produkty pasteryzowane, czyli konserwowane w wysokiej temperaturze, gdzie po prostu w procesie pasteryzacji te wszystkie drobne ustroje są niszczone, to wiadomo, jest taki jakiś tam standard, chyba zdaje się rok jest przydatności minimalny do spożycia takiego przetworu. Oczywiście wiemy dobrze, że te dżemy nasze od babci nadają się do jedzenia, nawet jak już babcia dawno przeszła na, na stronę światła, po prostu nadal możemy, te dżemy i te przetwory są ok, tak? Bywa, że się znajduje takie przetwory gdzieś w piwnicy, jakiś dżem, wiecie, sprzed piętnastu lat, otwierasz i on jest świetny. Także tym się bym nie sugerowała, ale niestety prawo zobowiązuje nas do tego, żebyśmy podawali minimalny te, termin przydatności do spożycia na opakowaniu. Także Tak to wygląda. A jeśli chodzi o te produkty świeże, czyli w moim przypadku te pasty wegańskie, które nie, nie były pasteryzowane w żaden sposób, czyli ja je robiłam i to był świeży produkt, tak jak chodziło mi o to, żeby do klienta trafiał produkt tak jak on by sobie sam w domu zrobił, ale nie ma na to czasu, nie ma na to przestrzeni, więc robię to dla niego ja. I co właśnie dodatkowego do tego zrobiłam, żeby też tutaj pokazać tym paniom, że jestem wysoko uświadomiona, to zrobiłam takie badanie przechowalności na podstawie dwóch produktów, smalec z fasoli i jeszcze coś chyba miałam, tak, i pasztet z fasoli ze śliwką, czyli dwie pasty wegańskie oddaje się do badania na Uniwersytecie Przyrodniczym. Sprawdźcie u siebie w okolicy, w którym mieście, na pewno w, w mieście wojewódzkim będzie możliwość wykonania takich, takich badań. I no, niestety kosztuje to sporo, bo ja zapłaciłam za to, za te dwie próbki, zapłaciłam około siedemset złotych, o ile dobrze pamiętam. I to były takie badania, że oni badali przez chyba tam tydzień to jedzenie, tak? Czyli po, patrzyli pierwszego dnia, drugiego, trzeciego i siódmego, a okej, jeszcze tam się nic nie rozwinęło. Także to w zależności od długości tego terminu, jaki chcecie sprawdzić, czy się wasze jedzenie nadaje, to tym cena rośnie, tak? To są takie tygodniowe, zdaje się, odstępy. Także to jest coś ekstra, co możecie zrobić, a nie musicie. Ale jeżeli planujecie takie świeże produkty, to nawet też jest dobrze wiedzieć, że, że faktycznie w ciągu tygodnia, jeżeli jest przechowywane w takich i w takich warunkach, które Wy wymagacie na opakowaniu, informujecie o tym klienta, no to z tym produktem się nic nie dzieje. Ok, i to były dokumenty, które złożyłam do wniosku i uzyskałam bez problemu po kilku dniach zgodę, zaświadczenie, oj, światło, hmm? Zaświadczenie o wpisie zakładu do rejestru zakładów podlegających Urzędowej Kontroli Organów Państwowej Inspekcji Sanitarnej. I dokonano tam w dniu takim i takim wpisu rolniczego handlu detalicznego i produkcja w ramach R H D, pasty wegańskie, marynaty, dżemy, kiszonki, suszy. Tak to wygląda. Co do kontroli, to chciałam Wam tylko powiedzieć, że po pierwsze pani była bardzo zaciekawiona moją produkcją i powiedziała, że z pewnością będą chcieli poznać tutaj sposoby produkowania tych moich, tych moich rzeczy, tych moich past przede wszystkim, bo powiedziała, że to jest produkcja nietypowa i nie spotkały się jeszcze z czymś takim, więc z pewnością będą chciały mnie odwiedzić, żeby zobaczyć, w jakich warunkach i w jaki sposób przygotowuję to jedzenie.
Na razie nikogo nie było. Poza tym pani powiedziała, poinformowała mnie, że mam być gotowa o każdej porze dnia i nocy do kontroli, czyli trzeba mieć, no zazwyczaj no, trzeba jakoś tam trzymać tą podłogę przynajmniej czysto, trzeba mieć powierzchnie zmywalne. To są takie minima, które naprawdę dowiecie się z tego przewodnika, z tych wytycznych dobrej praktyki. Naprawdę polecam sobie to wyszukać, albo przy zakupie u mnie dokumentów dostaniecie to w gratisie. Kopię tego. Poza tym no, dobrze jest też prowadzić taką książkę zakupów, czyli jeżeli dokupujecie jakieś surowce do swoich produktów, to musicie w razie jakiejś akcji W, że nie wiem, coś się stanie z tym, no nie wiem, zepsuje się, ktoś się otruł i mówi, że to jest od waszej pasty, a chociaż, nie wiem, zjadł starą cebulę, ale y, musicie mieć możliwość udowodnić dwa czy trzy kroki wstecz, y, co wy tam daliście, czyli musimy móc namierzyć dostawcę surowców przynajmniej dwa kroki wstecz, żeby móc ustalić, skąd pochodził surowiec, tak? Czy to zaszkodził mu olej z supermarketu, czy może zaszkodziło mu, nie wiem, fasola, która była źle przechowywana, tak? Także ja to po prostu zaprowadziłam sobie taki zeszyt, na którym wpisywałam datę, w tu i tu zakupy to, to i to. Czyli, nie wiem, dnia tam trzeciego marca u pani Ewy, tam, nie wiem, ziemniaki, marchew, a w Intermarché olej, tak? piątego marca załóżmy. Jeden litr, tak? A tutaj, nie wiem, po, po dwa kilo załóżmy, tak? Bo, bo robiłam taką ilość pasty. Także tak to wygląda w praktyce. Oprócz tego yy, ważne jest, żebyście mieli także rejestr, yy, czyli taką książkę. Kolejny zeszyt po prostu yy, sobie założyłam, taki zwykły jak w szkole, do tego, żeby wpisywać, gdzie i ile sprzedajecie tych produktów. Czyli jeżeli przyjeżdża do Was klient i kupuje dziesięć słoików ogórków kiszonych, to wpisujecie dnia szóstego maja ogórki kiszone dziesięć sztuk. Hmm? Następnie dnia siedemnastego kwietnia pasta, tam serek a la mozzarella, zdrowy sklep, kilo czy półtora, tak? O to chodzi. I nic więcej, to naprawdę chodzi tylko, żeby był ślad po tym, ile i czego i gdzie wprowadzacie do obiegu. Tyle, proste. Jeśli chodzi o kontrolę, to wiem od znajomych, że w przypadku, gdyby ktoś zrobił donos na Was, że no nie wiem, coś tam jest nie, niby nie tak, no to wtedy każdy urząd w przypadku donosu jest zobowiązany do od, odbycia kontroli w danym miejscu, w danym zakładzie, tak? Czy, czy to jest inspektor budowlany, czy to jest inspektor sanitarny, nie ma to znaczenia. Jeżeli ktoś uprzejmie doniósł, to niestety urzędnik ma więcej pracy, wiem, że tego nie lubią, yy, i musi przyjechać do Was, tak? Musi przyjechać do Was i zobaczyć. Jeżeli panie są miłe, czasem dają znać, że się wybierają, także macie czas, żeby się ogarnąć, jeżeli macie jakiś nieporządek w kuchni. Ok, miało być krótko, ale i tak wyszło dwadzieścia minut. Mam nadzieję, że jednak przydatne i yy, zapraszam raz jeszcze do zakupu pakietu dokumentów. Zapraszam także do zapisów na kurs, jeżeli jesteście zainteresowani tym kursem, gdzie przedstawię Wam, jak te analizy wykonać, jak to wszystko zrobić, także jak przygotować pomieszczenia, kuchnię i sprzęty, co jest potrzebne do takiej produkcji jak moja, jakie minimum trzeba zachować. Zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału. Wszystko macie pod, w opisie. Zapraszam także do lajkowania, jeżeli ten materiał jest dla Was przydatny. Pozdrawiam serdecznie i życzę miłego wieczoru. Pa!